Magda Gorożankin, zapraszam na rozmowę z gośćmi Dnia Radia R S C. A dziś w studiu chyba najsłynniejsi jubilerzy nie tylko w Skierniewicach, ale myślę, że już w całej Polsce, bo renoma rośnie. A mam tu na myśli pana Marka i pana Mariusza Woźniaków. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Tak powiedziałam, że najsłynniejsi, bo w Skierniewicach no bez wątpienia. A ta renoma rośnie też dzięki temu, że po raz kolejny złote jabłuszko, ale też nie tylko jabłuszko, bo tego złota zdecydowanie więcej na rzecz trzydziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Niemniej dzisiaj w studiu no piękna biżuteria, ja tak zerkam na nią okiem. Nowość. Kolejny rok, kolejny wzór, kolejna inspiracja i od inspiracji zacznę. Co w tym roku inspirowało do stworzenia właśnie takiego złotego jabłuszka?
Trochę inspirował nas poprzedni rok, gdzie jakby żeśmy trochę tutaj zainwestowali w klasykę, bo wiadomo, że klasyka jest zawsze piękna, zawsze ładna, zawsze modna. No i tak to też powstało, to jabłko jest bez kamieni, całe ze złota. Rozmiary, widzę i pani redaktor, są dosyć duże, jest wyjątkowo duże to jabłko. Może nie jest największe ze wszystkich, jakie, jakie jabłka do tej pory zostały zrobione, ale naprawdę budzi tutaj taki no, uśmiech na twarzy.
Oj, zdecydowanie, zwłaszcza, że no, myślę, że kobiety lubią złoto, lubią biżuterię, ale już wiemy z doświadczenia, że na antenie Radia R S C, kiedy to jabłuszko trafia na licytację, to panowie coraz częściej dzwonią, przebijając ceny, idąc na rekord. Mam nadzieję, że i w tym roku ten rekord się pojawi, ale trochę też o szczegółach tego jabłka, bo tak jak tu już pan Mariusz zaznaczył, no rozmiarowo jest większe niż w zeszłym roku, ale nie największe, jak do tej pory były jabłka robione. Który to już raz, które to jabłuszko? Bo finał trzydziesty drugi, a jabłuszko?
Jabłuszko dwudzieste siódme w tym roku i tak jak tutaj Mariusz powiedział, jest nieco większych gabarytów jak w poprzednich latach. A wszystko dzięki temu, że wykonana jest taka perforacja w kształcie serduszek. Na całym jabłku znajduje się, no nie liczyliśmy ile ich jest, ale całe jest perforowane w takie właśnie serduszka. Wszystko po to, żeby całe jabłko było bardziej okazałe i, i, i takie no, ym, dla oka lepsze.
Całe ze złota, żadnych kamieni. W ubiegłym roku było mnóstwo kamieni i przeróżnych. To dwa lata temu były.
W ubiegłym roku, to dwa lata temu było, tak, było, było, było tych kamieni, tam były naturalne kamienie.
Tak, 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 tak. To była jaka korona jabłko.
Tak, tak, to było trochę też w, w nawiązaniu też do tej całej sytuacji, która miała miejsce, no bo ta pandemia, pięknie wszystko się ubrało w, tą, w skrócie ten, ten, w to słowo korona, no i tak to też powstało to, to jabłko, taki, taki, taki miało cel. No, było też trochę więcej czasu na te wszystkie tam przemyślenia, no bo wiadomo, że wszystko było pozamykane, więc człowiek nigdzie nie chodził, się zastanawiał nad tym, jak to tam zrobić i jak to by wyglądało. Tutaj w zeszłym roku mieliśmy klasyczne jabłko, też płaskie, ale było z brylantami. Był taki pasek takich brylantów, gdzie, gdzie było chyba ich już nie pamiętam, czy jedenaście, czy czternaście sztuk.
Tak, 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 tak.
Jak to tutaj podkreśliliśmy, każde jabłko jest inne każdego roku, więc To jabłko w tym roku jest bez kamieni, natomiast właśnie tu był taki zamysł, a propos tych serduszek, co tutaj tata wskazał, że nie liczyliśmy ich. Był taki zamysł, żeby faktycznie ich było trzydzieści dwa, ale pod, bo chodziło tutaj o całą tą formę, żeby uzyskać jak największych gabarytów, jak największe to jabłko i wydaje mi się, że mimo tego, że nie ma kamieni, to jest piękne, jest jedyne w swoim rodzaju, no i naprawdę robi wrażenie wzrokowe, prawda? Jest to, no, pani dyrektor uśmiech widzę na, na, na twarzy, może pani tak się tam zaangażuje w
No jest, jest imponujące.
No i jeszcze <clears throat> oczywiście to jabłuszko jest wykonane w taki sposób, że jeżeli ktoś sobie zażyczy nosić, to jest tutaj taki uchwyt, tak zwana kontra, na którą można, które można zawiesić na łańcuszek i po prostu użytkować go.
<laughs> licytacji?
A myślę, że jeśli nie łańcuszek, to po krótkiej konsultacji i być może drobnej modyfikacji u jubilerów Woźniaków za broszkę też może posłużyć. Tak do klapy.
Jest, jest, jest możliwość, tak, jest możliwość też domontowania odpowiedniego elementu, który pozwoli użytkować to jako broszkę.
Więc nie dość, że większy gabaryt, to jeszcze wiele więcej możliwości w kwestii noszenia tego jabłuszka. Ja tu się cały czas nieustannie uśmiecham, bo ono jest imponujące, jest bardzo delikatne, a jednocześnie bardzo wyraziste. No i też trzeba powiedzieć, że no ten cel przyświeca. I tu mnie zastanawia, bo to już dwudzieste siódme jabłuszko, że nie gasną chęci do tego, żeby z roku na rok się angażować w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Nie brakuje pomysłów, nie brakuje też osób, które chcą licytować. Skąd w panach jest taka chęć do tego, żeby nieustannie wspierać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy? I tu muszę nadmienić, że z roku na rok coraz mocniej, bo to jest jedyne jabłuszko, które trafi na licytację w Radiu R S C, no ale tych złotych elementów, które są przekazane na WOŚP, jest więcej.
Mamy też wyprodukowane, <laughs> zrobione serduszko na WOŚP miasta Bolimów. Też od kilku lat jest to wykonywane. Akurat w, od dwóch lat gmina, jakby osoby, które zajmują się Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, akurat nie wiem, czy z gminy, czy nie, w każdym razie ci wolontariusze dostarczyli nam materiał w postaci złota surowca i z tego ich materiału my po prostu wykonaliśmy taką zawieszkę. No jest nie tylko jabłuszko, ale Bolimów ma swoje serduszko, też jest piękne. Zachęcam do odwiedzenia naszej strony na portalu społecznościowym na Facebooku, gdzie można sobie to zobaczyć i gdzie faktycznie te serduszka były też i w poprzednim roku wykonywane dla sąsiedniego naszego miasta. Cały czas coś się dzieje ciekawego.
Niewątpliwie. No i też te y, wszystkie elementy, wszystkie wykonane prace są dostrzegane nie tylko w Skierniewicach, ale tak jak na początku naszej rozmowy wspomniałam, także w Polsce. Wiemy, że panowie chyba nie raz spotkali się z Jurkiem Owsiakiem i jest szansa, że podpis na tym jabłuszku, może nie na jabłuszku, bardziej na pudełku, które też w tym roku jest w kształcie serca i z różą, będzie złożony podpis?
Mamy jeszcze trochę czasu, bo w tym roku ta orkiestra troszeczkę się przesunęła na drugą część stycznia, także jeszcze jest sporo czasu, żeby pojawić się u Jurka Owsiaka i żeby złożył ten podpis, bo jednak z tym je, jego podpisem no, daje to nieco bardziej ciekawy efekt.
No renoma rośnie, jak Jurek Owsiak się na czymś podpisze, więc liczymy na to, że i tutaj podpis swój złoży. Ja muszę zapytać jeszcze o cenę wywoławczą tego jabłka, bo wiemy, że już wspomniałam nieraz, że będzie licytacja na antenie Radia R S C. Od jakiej kwoty zaczynamy? No i na jaki rekord liczymy?
No myślę, że jabłuszko powinno wystartować od takich powiedzmy dziesięciu tysięcy złotych. To jest taka wartość moim zdaniem nominalna i, i jak tutaj to się zadzieje, czy wystartujemy od dziesięciu tysięcy, no takie są nasze sugestie. Ale to nie ma znaczenia, dlatego że nawet jeżeli wystartuje od tysiąca złotych, to w, w dosyć szybkim tempie osiągnie to, co powiedziałem. Z czasem, wiadomo, czasem licytacji on będzie rosło, tak jak jest to co roku.
Bez wątpienia jabłuszko to jest ten przedmiot licytacyjny na antenie Radia R S C, który bardzo często też blokuje linię, bo chętnych jest tak dużo i mam nadzieję, że w tym roku chętnych też będzie dużo, a my pójdziemy na rekord. Zgodnie z sugestią zaczynamy od dziesięciu tysięcy, bo myślę, że warte jest dziesięć tysięcy, a biorąc pod uwagę, że celem jest trzydziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, to ten cel jest zdecydowanie więcej wart i to, to, i to powinno nas zagrzewać.
Zdecydowanie uważam tutaj, że cena dziesięć tysięcy, tak jak tutaj tata wcześniej wspomniał, nie gra to roli ten początek. Najważniejszy jest ten koniec, najfajniejsze są te emocje, ta końcówka, gdzie y, y, jesteśmy tutaj w redakcji, bo zawsze staramy się tutaj dotrzeć na koniec do radia, y, żeby po prostu poczuć tą adrenalinę, to, to całe zamieszanie, które tu się dzieje, no bo nie oszukujmy się, jest to, każdy trzyma kciuki, zaciska, walka jest do samego końca i tak jak tutaj tata wcześniej wspomniał, czy zaczniemy od tysiąca, czy zaczniemy od dziesięciu tysięcy, tu chodzi o dobre serce, o wspaniałą zabawę, przede wszystkim i o te emocje, które są tutaj i które towarzyszą tym graczom, którzy, którzy po prostu biorą udział w licytowaniu tego jabłka, więc, więc to jest bardzo fajne. To daje tego ducha do przyszłego roku, żeby po prostu znowu jakieś to jabłko kolejne wymyślić, inne, bo tak żeśmy to wskazali, za każdym razem co roku jest inne.
Ja tu potwierdzę, jeżeli chodzi o emocje. W radiu nie powiem, żeby dość często panował chaos. Tego dnia chaos to jest nasz przyjaciel, nasz sprzymierzeniec, bo tylko w tym chaosie wiemy, że jest ta adrenalina, jest ta moc. Więc mam nadzieję, że dwudziestego ósmego stycznia spotkamy się w siedzibie Radia R S C. Panowie będą się przyglądać licytacji, my nadal będziemy biegać między jednym pokojem a emisją, no i podawać coraz wyższe kwoty jabłuszka, ale także innych przedmiotów. Więc dwudziestego ósmego stycznia, trzydziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Niech nie zabraknie nam otwartości, emocji, no i tych złotych serc, które będą licytować. A panom bardzo dziękujemy, że po raz kolejny przekazujecie jabłuszko na licytację w, w Radiu R S C. No i za tą chęć pomagania, bo to naprawdę trzeba mieć złote serce, żeby pomagać tyle lat i co roku wymyślać coś nowego. Bardzo panom dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo i zachęcamy do wzięcia udziału w licytacji naszego jabłuszka.
Dziękuję.
Trzymajcie się, siema.